Podpalił.
Jedź szybko. No.
Brawo.
What the fuck?
Skocz, skacz, Roger.
To ja mam se sam jechać?
Zabi- Ja podjadę autem po ciebie, skacz.
Dobra, słuchaj,
Czekaj, no auto skocz, na
Tutaj.
mission.
auto skocz, no, no.
Skacz na auto. Wiem, że to działa. O, nie trafiłeś w auto.
<laughs>
<laughs>
Roger.
Jestem!
Roger, dobrze ci idzie.
Jestem!
Dobrze ci idzie, Roger. Zostań, dobra, zajebiste. To było zajebiste, to było zajebiste.
Gdzie jest moje auto?
Dawaj.
A po co ci twoje auto?
Nie wiem.
Bo tutaj Roger ma swoje też.
Ja też mam swoje.
Dobrze, czy już zaczynamy?
Moje! Zostaw moje auto!
Czekaj, ukradnij kokę. <clears throat> Gdzie jest koka?
Koka hera
Paweł!
Ja sobie wziąłem w razie czego szybkie auto.
hasz. Chyba coś pochrzaniłem jakieś. Mamy najszybsze, człowieku.
Ja wziąłem, naj...
Najszybciejsze.
<clears throat> ja wziąłem sobie najszybciejsze.
No, Roger Cole Wilson sponsorem jest.
Mówi się najszybciejsze.
Najszybciejsze.
Najszybciejsze wziąłem.
Najszybciejsze.
Przemsań!
Ej, ej Roger, za zaznaczysz na mapie tą miejscówkę?
Dobra, spoko.
Roger, nie zaznaczaj, nie bądź, nie bądź głupi, nie rób tego.
Pokom? Leć!
Nie rób tego, mówię ci, nie rób tego, nie zaznaczaj. Nie.
Kurde, bo nie mogę się skupić. Ja jest, nie jestem multitasking jak
Zaznacz!
Nie zaznaczaj.
pralka.
Jak pralka.
Człowieku, nie widzę nawet.
Nie zaznaczaj.
<laughs> Czy on powiedział jak pralka?
Tak, multitasking, pralka multitasking.
Multitasking jak pralka, nie?
Co?
Dobra.
Suszenie, smażenie. Jak się zaznacza?
Paweł ma zaznaczone, to ja pojadę za nim.
Jedź za Pawłem.
Jak się...
Plaga, nie jedź za Pawłem.
Jak się wciska zaznacz?
Roger, myszką po prostu klikasz.
Kłamiecie mnie.
Nigdy nie klikałeś myszki?
Bardzo skomplikowane, prawda?
Nigdy nie klikałeś myszki, naprawdę?
Nie, z, nie, nie jest...
Kliknij dwa razy myszką w miejsce, które chcesz zaznaczyć.
Nie mogę, człowieku.
Może nie działa.
Złap tą, y, złap tą wygoloną, suchą myszkę i klikaj ją, no chłopie.
Paweł, a co to, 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 to,
Paweł, eł,
<laughs> Co?
to,
eł. To ty masz włochatą myszkę do, do
No ja pierdzie.
Człowieku.
komputera?
Moja? Tak, na zimę sobie daję zawsze kożuszek.
Tam trzeba było pojechać?
Tak.
Czemu nie powiedziałeś?
No bo jechałeś ze mną.
Ty.
Powinieneś krzyczeć
Ja
<laughs>
tam.
laguje, co tu się dzieje?
Brawo! Brawo!
Chyba, żem się piech, pierdolnął tutaj gdzieś.
Chyba trochę, bo
A ko, a ko, a bo po pierdolnięcia to mnie tak laguje.
mam wrażenie, że my jesteśmy bliżej mimo wszystko, a pojechaliśmy
Okej, już przestało.
No bo ja się...
inną trasą.
Nie, bo ja się zatrzymałem na chwilę, wiesz, na siku.
Dobra, a, no siku.
To ty, po prostu Roger ma szybsze auto od twojego.
Tak.
No, Roger ma takie, a nie
Nieprawda.
Roger, Roger
inne auto.
Pendoli...
Wilson.
Pen, pendolino mówisz?
Son, to on. Pendolino.
Ej.
Pierdolino nawet bym powiedział, hehe.
Ło, Rogerino, hej.
Rogerino.
Hej.
Ronaldinho, hehe.
Dziś jesteśmy pierwsi.
O,
Poczekajcie, z...
Uważaj, Roger.
pierwsi.
Ej, chodźcie z ich ze snajperki zdejmiemy wszystkich.
No, ja ich ściągam.
Świetny pomysł. Roger, wysiadaj. Ja znam miejscówkę dobrą.
Ja...
Dzięki, Paweł, dzięki.
Dzięki! <laughs> Ja wysiadłem na spokojnie, stary.
Świetny z ciebie kumpel.
Easy.
Patrzcie, tutaj jest miejscówka. Patrzcie, skaczcie tu, gdzie ja. Ej, ziomki, patrzcie.
Ja tam kiedyś skoczyłem, no. I nie wiem, czy ci się uda.
No właśnie, patrz. Uh!
<laughs>
Dzięki za te zniszczenia.
<laughs> Spoko.
W ogóle nie zaczną mnie atakować teraz.
Na pewno.
Dobrą miejscówkę znalazłem.
Tak.
Ja chyba zginął.
Czekaj, oś...
Czekaj, ja muszę wziąć coś normalnego.
Yy...
Już zginiesz?
Bang, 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 bang. Bang, bang, bang.
Paweł, dopiero zaczęliśmy. Wow, kto to wysadził wszystko?
Czekajcie, bo tam nie możemy rozsadzić koki, więc uważajcie, żeby nie wysadzić jej, wiesz?
A, nie rozsadzaj koki.
A to... Dobra, to nie...
Przypom- tak sobie przypomniałem.
Co za głupek strzelał z bazuki.
Dobra, wszyscy leżą. Nie leżą
Nie leżą wszyscy.
Mówisz?
wszyscy. Jeszcze jeden tu żyje.
Teraz leżą wszyscy. Już go
Uwaga.
Dzięki.
zabiłem. Zabijawszy.
Mam kokę, zbieram teraz sobie bronię.
Robimy. Zbieraj kokę. Ej! Paweł, bo tam jakiś dziad na dole biega.
La la. La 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 la.
Czekaj. Jezus, nie skacz, ty idioto!
La la. No czemu to tak? Wow.
Jaki łeb!
Ty, Paweł, jesteś?
Jak? Jakie to było nieładne.
Żyjesz?
Co nieładne, no, no idiota mi skoczył, no.
A bo ty sam do siebie powiedziałeś. A, myślałem, że to, to tak do diabła
Tak.
Ej,
powiedział.
Ale jedź szybko, jedź szybko,
podpaliliście coś!
Pod, podpalił.
Patrzcie.
jedź szybko! No.
Brawo.
What the fuck? To ja mam co sam jechać?
Skocz, skacz, Roger. Zabi... Bo ja podjadę autem po ciebie, skacz.
Dobra, try
Czekaj, no auto skocz, na
Tutaj.
mission.
auto skocz, no, no.
Skacz na auto. Wiem, że to działa. O, nie trafiłeś w auto.
<laughs>
<laughs>
Roger.
Jestem!
Roger, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, Roger.
Jestem! Quest accomplished.
Roger, miałeś, miałeś celować w limuzynę.
O, pociągnij klamkę i, i, i jedź.
<laughs> Ja zbiłem z siebie, jak zamknąłem drzwi.
Co?
No!
Ej, Roger, ja nie wiem, co jest z tobą nie tak.
Co?
Stary, zamykam drzwi, nagle szyba. Pis.
Ciebie, ciebie karmili z procy, jakbyś mały Roger.
<laughs>
Roger.
Nie, jest proces, takiego machine guna na pianki, wiesz, i mówi, za każdym razem jak dostałem serią w ryj, to mówi, musiałem mówić czapibany.
Jesteś...
Czy czapibany. Drrrr.
<laughs>
Dobrze, że pianki.
<laughs> Dobrze, że pianki.
Dobrze, że to była pianka, nie?
Dobrze, że to pianki były.
Ej, uwaga, bo tam jadą, nie?
A nie co innego.
Wow, uwaga, strzelajcie!
Kurde, strzel... ja widzę, człowieku.
Roger!
Ja jeszcze.
Killaj ich. Ja, ja jestem driverem, nie mogę strzelać już.
Kill him! Kurde, ale no je, je, je,
Wow, killem Roger.
Gdybyś jechał prosto, byłoby łatwiej, mówię ci.
jedź, je.
A ja jadę prosto przed siebie.
Jedź. Zabiłem ich, to ja.
Ziem. Ziem. Ej, tu pociągi jeżdżą, wiecie?
Bzim, bzim. Bzim, bzim.
Wiecie skąd wiedziałeś, że tam pociągi jeżdżą?
Pociągi? Po torach?
Wiecie?
Tramwajki tu jeżdżą, chłopie, co ty gadasz?
Wiecie dlaczego? Bo, bo tam tory były.
Nie, nie, tam...
Dum, dum, dum.
A, jakie buty.
Nie, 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 nieprawda, tam były tory, bo tam pociągi jeżdżą.
Właśnie mówię, że pociągi jeżdżą, bo tam były tory.
I to mi się ładuje wszystko.
Nie, tam są tory, bo pociągi jeżdżą.
No właśnie,
Taki.
Na odwrót.
tory były, bo pociągi jeżdżą tam.
Kiedyś wyszła taka akcja społeczna, tiry na tory, wiecie?
Na odwrót, tam są pociągi, dlatego są tory.
I tak dlatego było.
Zabij mnie, tak?
Proszę, czy ja mogę wysiąść z auta?
<laughs> Co za... Ej, wiesz,
Tak.
Dziękuję.
że to jeszcze nie koniec misji chyba?
Naprawdę?
Nie wiem, nie pamiętam.
A ty już leżysz, no
Już?
Mieszkanie
wstawaj!
O nie, dobra, koniec jednak,
Geralda.
Wstawaj, leniuszku.
okej. Okay. <laughs>
Paweł,
Brzuszek
O ty
wstawaj.
Leniuszek. O, patrzcie, co to za czarny?
śmierdziuszku, leniuszku, ty.
Cześć.
Nie, o nie, on jest... To jest ciemny biały.
Ciemny biały.
Biały ciemny.
E, Mulan tak zwany.
Ej, a on ma takie L S tam na tym, na wisiorze.
Lesbos.
Lek, leki siusiar.
Lubię siusiaki takie, wiesz.
Nie? I lubię <laughs> o,
Lubię siusi, lubię siusiaki,
Ło,
o,
tak, pewnie tak, pewnie o to
ło.
lubię soboty.
chodziło.
<laughs> Tak, soboty, na
Lubię...
No.
pewno.
Sobota mój ulubiony.
<laughs> Tak.
Jutro poniedziałek plus piętnaście.
Jej.
Hajsy.
R P jeszcze jest. R P,
No.
Rzecz, Rzecz, Rzeczpospolita.
co to jest R P? Nie, no to...
A, no głupi jesteś, no
Nie?
Nie.
człowieku, przecież każdy wie, że to jest ten.
Nie?
Yy, No.
Rzym pole pole.
<laughs> Żem pole, pole.
O. Rzym pole pole.
Co bierzemy teraz?
E, mm, e, mm.
Rolada pieczona, Paweł. R P.
Rolada pieczona. <laughs> Ej.
<laughs> Byle nie spacerek, chłopaki.
Łupienie w kamieniołomie.
Dobra, weźmy łupienie w kamienie, tak.
Łupienie?
To jest ten trudne. My tam jeździliśmy przecież kurumą.
Tak jest. No pamiętam. To, to, to było wtedy
Tak, i to było jeszcze wtedy trudne.
Kumkuma kuruma.
trudne. Ale słuchaj, ja teraz mam bardzo dużo doświadczenia, tak?
No, ja...
Ja wiem, ja wiem.
Więc ja myślę, no.
<clears throat> Ja też, ja też mam dużo.
Ja też. Ja sobie wpiszę w C V, że już gramy w G T A pół roku.
Ale ja tam trudno jakby co.
Dobrze, dobrze.
Paweł, tak jak będziesz chciał się zapisać do Jakuzy, to wpiszę, że mam przegrane czterysta godzin w G T A online.
O.
Tak, tak.
Tak.
Oni, o, what the
I powiedzą, wow,
No takie
fuck, nie.
wow, wow, stary, nie, nie, to ja się cię boję, nie?
uuu.
To teraz sobie o, odetnij sobie teraz trzy palce, jesteś przyjęty.
Uuu, będą mrużyć oczy.
O, ty mówisz, nie, palce mi się przydadzą, bo muszę grać w G T A online.
Bo nie będę miał klikać myszkę, nie? Na
A oni,
No,
przykład, o,
o,
a taką włochatą jak na
tak.
rzeczywiście.
te.
Tak. Nie, nie, ja wolę te, te.
Rzeczywiście.
Ja wolę o takie, takie, o. Takie, takie wolę, takie.
Takie wolisz?
Ale czemu? Ale po co?
Nie, no takich włochatych to nie, czekaj, nie.
Wytłumacz się, dobrze?
Ja właśnie. Roger Colwinson. Roger, ty nie umiesz jeździć.
Tam jesteś głupi.
<laughs> Roger, ty nie umiesz jeździć, sam jesteś głupi.
Paweł.
<laughs> Sam jesteś głupi.
O kurde, Roger.
Ej, słuchajcie, nie wjeżdżajcie od razu do, do, do środka.
Trzymaj, trzymaj moje piwo.
Ej, gdzie
O!
Roger, gdzie ty jedziesz?
jedziecie? <laughs> Ja wiedziałem, że Roger nie potrafi kierować.
Chciałem ci pokazać. Trzymaj moje piwo, ja jadę.
Roger, masz chyba delikatne lagi, wiesz.
Ej, słuchajcie, tutaj zaraz
Jest.
Mam lagi.
za furtką jak przejedziemy jest koniec.
A, spoko.
W sensie mogą nas zabić.
Może ja wysiądę i będę snajperem, co?
Paweł, to po co wyjechałeś?
Siadłem.
Paweł!
Uważaj!
Jesteś w tym aucie, czy nie ma? A ty wysiadłeś już, a ja mówię tam?
Już walczymy tam, halo.
Wolka, wolka.
Siadaj.
Chłopaki. Musimy się zorganizować, bo
Weź, weź.
Wolka to wolka, a nie pralka.
nas będą hejtować. Pralka, pralka. Trzech zabiłem już.
Jeden.
Ja że, że, żero.
Wychyl łeb.
Dobra,
No co za łeb normalnie.
F,
słuchajcie.
Jezus!
Zmienimy.
Poj, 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 poj.
Jezus! Jesus!
Co się stało?
Jezus! Jesus!
Nie.
Paweł, trzymaj się.
E.
Jakoś to będzie.
Ej, no.
Pierwszy raz zawsze boli, jak dostajesz pociskiem, nie? Podobno.
Nie wiem, jeszcze mi nigdy nikt nie
No, szczególnie w tył głowy, wiesz?
<laughs> W, ty, w, ty, w tył głowy.
postrzelił, wiesz.
W tył głowy może boleć najbardziej.
Uważajcie, uważajcie, żeby coś nie wysadzić, bo tu musimy ciężarówki ukraść, ogólnie rzecz biorąc.
Tył głowy? Dobrze.
A, Paweł, chciałem w ciebie strzelić.
Ej, strzelacie czy nie strzelacie? Bo mnie zaraz zabiją.
Ja jestem waszym snajperem tutaj.
Ja też.
Jak to cię zabiją? To ty grać nie
No bo stoję
Raz.
umiesz?
na środku, a więc nie strzelacie.
Dwa.
Jak to nie, człowieku, ja już zabiłem więcej osób od ciebie. Zobaczysz podsumowanie tej misji i będziesz mnie przepraszał za te swoje niesłuszne
No.
Ej, kto do mnie strzela?
zarzuty.
Przepraszam. Tyłu?
Ja nikogo już nie widzę.
No ja też nikogo nie widzę.
Nie ma wroga na razie.
Pawła widzę. W Pawła też mamy strzelać?
Paweł, leć tam, te, leć, leć. Ej, weź to auto.
Paweł biegnie sobie. A czekajcie, druga furgonetka.
Diabeł, weź to przechwyć auto.
Nie, czekajcie, bo furgonetka druga jest tam bardzo daleko, także wstrzymajcie się.
Wiem, wiem, to chodź, Paweł, my pójdziemy po drugą, a diabeł weźmie tą.
Ale nie, bo ona jest bardzo daleko, musimy najpierw wziąć pierwszą.
Yy, wiesz co, Plaga?
A.
Bo ja coś mi nie pasuje z Pawłem. On przed sekundą do nas powiedział, posuwajcie się, a to nie jest fajne.
O.
No i się przewróciłem się.
Ja nie wiem, to jest trochę dziwne. Jeszcze się przewrócił.
Ej, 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 bo strzy... <laughs> Stoimy naprzeciwko siebie, czekaj.
Uratowałem ci życie.
Ja wezmę lodziarkę, czekaj.
Dobra.
Tak. Mhm.
Ja też chcę swoją.
Mhm.
To chodź.
Biorę.
Gdzie jest druga lodziarka?
Dobrze, to ja będę po drodze.
A, ona tam jest dalej, dobra, to czekajcie, weźmiemy, podjedziemy.
Tak, przed chwilą o tym mówiłeś właśnie, że tam bardzo daleko jest, że nie opłaca się biec z buta, że trzeba wziąć lodziarkę pierwszą.
No ale
No nie, wiesz,
Yy.
Plaga już biegnie, dobra, okej.
mówię tak, robił, nie?
Ja już jestem na miejscu, tak jakby.
Bierzesz lodziarkę? Jak tam z lodziarkami?
Nie, nie, jeszcze nie biorę, bo tu jeszcze jest obstawa chyba jakaś.
Także jedź.
Obstawiałem lodziarkę.
Nie, właśnie jedzie. Ej, czekajcie, z tyłu auto,
Tak.
Wow!
auto z tyłu. Nie, motor.
Ło, grzejcie to auto.
Stary!
Ja mnie zaraz zabije, kurde.
Wow.
No strzelaj, kurde.
Dobra, dacie se radę.
Czym ja strzelam? S M G, dawaj S M G.
Ale jestem słabym strzelcem. Strzeliłem im w kostki jak Achilles.
Ło, jesteś Achillesem. Albo oni są.
Aha. Skąd masz takie pistolety szybkostrzelne? Ja mam takie wolnostrzelne.
Bo on jest
Czekaj, bo on tam gdzieś jedzie.
A pa jak wystaje, jak wystaje przez ten.
szybszy.
O kurde, nie.
Ło, ej, potrzebuję wsparcia, chłopaki. To jest za dużo ludzi.
Dobra, uwaga, uwaga. No ja, no ja próbuję dojechać do ciebie, ale jest za dużo ludzi.
Pomóżcie mi.
Ja próbuję strzelać w ludzi.
No dobra, jeden spadł.
Zabiłem kierowcę tutaj, no, także spoko. Jezu, ile tego tu jest?
Nie, to ja zabiłem.
Boże.
Ło, to on zabił.
Teraz ja.
Teraz ja też byłem.
Oszustwo.
Nie.
No ale ja dostałem punkty.
Nie. <laughs> Nie.
To ja.
<laughs> Dobra, skaczę na nich na Rambo.
A bo mi się amunicja skończyła!
A, to ty strzelałeś, ale bez
No to na pewno za...
Ja, jesteś głupi, Paweł.
amunicji.
Czemu żeś mi nie powiedział?
Ja.
<laughs> Ale ja zabiłem, nie?
Dobra.
Pewnie ten diabeł mówi, no tak, ja zabiłem.
Pa, w ogóle coś się z moją postacią dzieje, widzisz to?
Ty nie zauważyłeś, że nie strzelasz?
Moja postać zaczęła się trzęść, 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 trząść, trzęsą się.
Trzęsą się. Trzęsą się.
Trzęsą się.
Trzęsiąść.
No i mam drugą furgonetkę, tak jakby ktoś był zainteresowany, to ja już uciekam.
Ja to pierdzielę. Dzięki, Paweł.
Ara.
No dobrze powiedziałeś, że...
Nie jedź do przodu!
<laughs> Nie, nie dobrze.
Ara, chłopaki.
Ale dobrze powiedziałeś, że wysiadasz.
Nara, frajerzy.
Yy. Yy.
Dobra, Plaga, to jedziemy w takim razie do punktu zbiorczego.
Ja już jadę na autostradę.
O kur...
Tak. Proponuję jechać razem jednak, bo tu mogą jeszcze nas
Ja biorę.
Tak, tak, jedźmy razem.
ścigać. Dobra, poczekajcie na mnie tam. A gdzie jest? Gdzie masz diabła?
No on wysiadł.
Jakiego diabła? Roger Cole Wilson, John Cena in W
Ło! Gdzie masz Rogera?
No, Roger wysiadł.
W E.
Ja jadę torami, wiesz?
P, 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 r, p. Ło, nie jedź tam.
Roger, doganiasz nas?
No, stary, gonię jak mogę.
Jadę.
Aha.
Plaga, poczekaj, mam jadę.
Gdzie?
Poczekaj, jadę.
A
Plagę.
A wy jedziecie tym szlakiem białym, zupa, co?
jedziesz, no to chodź. Patrz na mapę.
Jakim jedziesz szlakiem?
Ale mnie laguje, człowiek.
Je, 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 jedwabnym?
Tak, jedwabny.
Je, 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 jedwabnym.
Zajedwabistym.
<laughs> Wszyscy zastanawiają się, co powiem.
Ej, ej, diabeł, bo jedziesz nie w tą stronę po mapie całkiem.
Nie mów mi, jak mam żyć. Jadę na wakacje.
Dobra, on nas dogoni.
Poczekaj, Paweł, muszę się rozpędzić.
Nie?
No już jedziemy, no. Dogoni nas, bo te auta są
Czekaj, muszę się roz...
Ja mam straszne problemy z tym,
bardzo powolne.
No, no.
jak jadę, wiecie? Strasznie mnie laguje wtedy.
Aha.
Nie mam pojęcia dlaczego.
Masz problemy z tym? Jak jedziesz, to nie jedź.
Może jeżdżenie ma z tobą problem.
O, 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 może co
O, to to jego
Mhm.
jeszcze?
wina.
To, że piłem, to nie mogę jeździć?
To...
A co, jeżdżenie po, po, po diable to jest jakiś problem?
Właśnie. Nie.
Nie.
On jeździ jeżdżeniem, ale jeżdżenie się czepia.
Jeżdżenie po, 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 po diable? Po,
Nie.
No, nie przerywaj widzów furgonetkami.
po dia, diabeł, diabeł po, je, po jeździe? Co ty robisz?
Ło, robię triki i sztuczki, a co?
<laughs> Robię taki sztuczki.
Chcesz się nauczyć?
Triki i sztuczki.
Widziałeś, jak mnie sobie wyhamowałeś w sekundę. To jest po prostu niemożliwe.
Co się stało?
Niemożliwe staje się możliwe.
No nie, bo ja cię, ja cię uderzyłem i mnie aż cofnęło do tyłu, wiesz?
Flaga yty.
Ty mnie? Ty nie mnie uderzyłeś.
Uderzyłem cię.
Coś ci się pomerdało tam.
Ej, chłopaki, a wyjdziecie do tej magazynu Lestera?
Tak.
E.
Czemu jedziecie inną trasą niż mi pokazuje?
Bo ty masz y, jeżdżenie dzisiaj z tą kłóci.
A, kurde, jeszcze nie.
Tak, bo ty nie umiesz jeździć. Znaczy, jeżdżenie się kłóci.
Helena, przestań zmieniać tego G P S-a! Tam mieliśmy jechać, gdzie chłopaki jadą.
<laughs> Tak właśnie jest mniej więcej.
<laughs> E, Pani Kasiu, makijaż?
Hmm.
Kawior do buzi, proszę.
Co ty...
Kawior do buzi.
<laughs> Co?
O mord.
Boże, co się tutaj dzieje?
To było już takie trochę, wiesz.
Eee.
To było tro troszeczkę niesmaczne z twojej strony, wiesz?
Co?
Właśnie.
Kawior był niesmaczny? Nie wiem, o co ci chodzi. Jadłeś kiedyś
Jadłeś
Ja sobie tam...
kawior, człowieku?
kiedyś kawior? Jadłeś kawior kiedyś?
No właśnie, bo ja nie. I co?
Właśnie, ja też nie. To czemu Paweł mówi, że niesmaczne?
Mm. W ogóle zaczyna delikatnie deszcz padać, a ja mam wybitą szybę.
Paweł.
Ogólnie szyb nie mam, więc...
O kurde. Nie, to wracamy. Nie, to hamuj, to wracamy.
Weź wymień, powiedz, leć do mechanika teraz, powiedz sobie, stary,
Nie, słuchajcie, nie, nie, to musimy przerwać.
Nie, to ukradnijmy inną, inną furgonetkę.
e, taka sytuacja, wie pan, panie mechanik, ja ukradłem auto i mi się szyba zepsuła.
<laughs> O, i trzeba ją wymienić, nie? A on mówi, ale to kradzione auto, nie mogę naprawić.
A on mówi, no ale co, nie możesz...
A on mówi, ale deszcz pada. On, o, rzeczywiście. I on ci naprawi.
Nie no, to zmienia sytuację.
Czekoladki mam.
Ja też nie mam szyby z przodu, wiesz?
Dobra.
Co?
Czekoladki mam, ja też nie mam szyby z przodu.
Mam czekoladkę.
Masz czekolady. O, wypierdzielaj. Nie chcę twojej czekolady.
Mam czekoladki.
Ale ona jest z miłością.
Wsadź se ją w sreberko.
Że co?
<laughs>
No, w sreberko se ją wsadź.
Albo w świstaka, co tam zawija te
Czekaj, czekaj, czekaj. Zakręt.
O, o, o.
sreberka.
Albo daj świstakowi.
Czekaj, co tu jeszcze mam?
A świstak mówi, nie, człowieku, taka
O!
Nie.
czekoladka.
Dan, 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 dan.
On naprawdę tak robi, że rzuca we mnie materiałami wybuchowymi.
<laughs>
To są jego czekoladki.
Czekoladka!
Rozpuszczone takie, że się kleją maski.
Czekoladka! Co tu jeszcze mamy?
Ja nie wiem.
Ja się skupiam tu na jeździe, stary.
Co to jest?
Hamuj.
Nie, to nie to.
G T A, stop that
Nie.
Co to? Bojowy jakiś ten.
shit.
Bojowy jakiś ten.
Ty, słuchaj, mam kinder niespodziankę, stary, teraz.
Nie chcę. Nie chcę. Sam rozpakuj. Dobrze?
Tam się nie pakuj.
No, co to było?
A słyszałeś? Czekoladka wybuchła.
Co to było? Wjechałeś we mnie w ogóle. W bok.
Ty z boku jeden.
Jesteśmy na miejscu. O, jest auto, którym uciekniemy.
Dobra. Ej, chłopaki, ja nie mogę jeździć. To jest postanowione jednak.
Nie ma problemu, jesteśmy już na miejscu.
Ja też.
No jak to?
Wygrałem!
Chłopie. Chłopie, rusz się.
Hmm.
Alina, wygrałem misję.
Ej, wygralimy.
I gdyby nie ja...
<laughs>
Wygra, wygra, wygralimy. Wygra, wygra, hej.
Wiesz, jaką, e, wiesz, jakie mój ten miał
Jest.
Wygra, wygra, wygralimy.
ten...
Wygra, wygra, hej.
E...
Wygra, wygra, wygralimy.
Boże, nie mogę się skupić, gdy mówisz w tym samym momencie, mój mózg ma tylko jeden procesor.
Wygra. <laughs>
To taki, wiesz, jeden gigahertz. O, o, chłopaki.
Je. Ej, ej, bo to tyle.
To tyle, no.
O, i mówię, pięć zabójstw, kurwa, pięć, dziesięć, piętnaście.
To się wytnie, plaga, spokojnie.
E, ktoś mówił, że ja nie zabijam chyba. Coś, coś takiego było, że strzelam, że nie zabijam.
Ja nie wiem, Paweł, ja specjalnie, ja chciałem, ja Pawłowi zostawiłem tak specjalnie.
No i co? I kto wy... Ale widziałeś piętnaście, pięć osób więcej od ciebie zabiłem.
dziesięć.
pięć
dziesięć zabiłem.
Człowieku, gdzieś ja zabiłem o trzy razy mniej niż Paweł.
osób więcej od ciebie zabiłem. pięć osób więcej od ciebie zabiłem.
Jak, jak
I co
A
to ty
teraz?
ty co zabijasz?
tylko dlatego, tylko dlatego, że ty jechałeś autobusem i, i wpadłeś w przepaść i zabiłeś wszystkich tych.
Ty nic nie zabijasz. Ty coś robisz? Napad na złodziei w razie czego zaznaczmy może, co?
Ja, ty to sobie możesz, wiesz?
No.
Tyle ci powiem.
Dzięki za oglądanie.
No.
No, siemano.
No, cześć.
Trzymajcie się, papa.
Cześć.
Hej.